Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o fascynującym stworzeniu, które od lat intryguje naukowców i budzi nasz podziw o ośmiornicy. W tym filmie odkryjemy, ile mózgów ma ośmiornica i jak te niezwykłe organy wpływają na jej inteligencję i zachowanie. Przyjrzymy się również złożonej anatomii mózgu ośmiornicy i poznamy jego unikalne cechy. Czy ośmiornice są naprawdę tak mądre, jak się mówi? Jakie są ich zdolności poznawcze i jak wykorzystują swoje mózgi do przetrwania w oceanie? Dołączcie do mnie w tej podróży do świata ośmiornic i odkryjcie tajemnice ich niezwykłych umysłów. Ośmiornice to fascynujące stworzenia, które od dawna intrygują ludzi. Ich unikalny wygląd i inteligencja sprawiły, że stały się przedmiotem licznych badań i obserwacji. Ale czy wiesz, że ośmiornice mają nie jeden, ale AZ3 mózgi? Tak, to prawda! Ośmiornice posiadają trzy odrębne mózgi. Mózg centralny znajduje się w głowie ośmiornicy i odpowiada za przetwarzanie informacji sensorycznych, takich jak wzrok, dotyk i smak. Jest on odpowiedzialny za koordynację ruchów, uczenie się i pamięć. Mózg ramienny. Każde z ośmiu ramion ośmiornicy posiada własny mózg, który kontroluje jego ruchy i odruchy. Mózgi ramienne działają niezależnie od mózgu centralnego, co pozwala ośmiornicom na wykonywanie złożonych czynności, takich jak chwytanie i manipulowanie przedmiotami. Mózg trzewny. Ten mózg znajduje się w jamie ciała ośmiornicy i kontroluje funkcje życiowe, takie jak trawienie i oddychanie. Posiadanie trzech mózgów daje ośmiornicom wiele korzyści. Po pierwsze, pozwala im na niezależne działanie każdego ramienia, co zwiększa ich zręczność i zdolność do wykonywania złożonych zadań. Po drugie, mózgi ramienne działają jako pomocnicy mózgu centralnego, odciążając go od przetwarzania prostych informacji sensorycznych. Po trzecie, trzy mózgi zapewniają ośmiornicom większą odporność na uszkodzenia. Nawet jeśli jeden z mózgów zostanie uszkodzony, pozostałe dwa nadal mogą funkcjonować. Ośmiornice to niezwykłe stworzenia, które posiadają unikalne cechy anatomiczne i behawioralne. Trzy mózgi ośmiornicy odzwierciedlają ich złożoność i inteligencję, czyniąc je jednymi z najbardziej fascynujących stworzeń na naszej planecie. Układ nerwowy ośmiornic. Ośmiornice to niesamowite stworzenia, które od dawna fascynują ludzi. Ich inteligencja, zdolność do rozwiązywania problemów i złożony układ nerwowy wyróżniają je spośród innych bezkręgowców. Ale ile tak naprawdę mózgów ma ośmiornica? Wbrew pozorom, ośmiornica nie ma jednego centralnego mózgu.
Zamiast tego, posiada ona rozproszony układ nerwowy, w którym neurony są rozmieszczone w całym ciele, w tym w 8 ramionach. Każde ramię ma własny minimózg, który pozwala mu działać niezależnie od pozostałych. Dlaczego ośmiornice są inteligentne? Mimo braku centralnego mózgu, ośmiornice wykazują niezwykłą inteligencję. Potrafią rozwiązywać złożone łamigłówki, otwierać słoiki, a nawet naśladować innych. Ich inteligencja wynika z kilku czynników. Dużą liczbę neuronów. Ośmiornice mają więcej neuronów niż większość innych bezkręgowców, w tym niektóre ssaki. Złożona struktura neuronów. Neurony ośmiornic są bardziej złożone niż neurony innych bezkręgowców, co pozwala im na przetwarzanie informacji w bardziej wyrafinowany sposób. Duże płaty mózgowe. Ośmiornice mają duże płaty mózgowe, które odpowiadają za uczenie się i pamięć. Wysoki poziom acetylocholiny. Acetylocholina jest neuroprzekaznikiem, który odgrywa kluczowa rolę w uczeniu się i pamięci. Ośmiornice mają wysoki poziom acetylocholiny w swoich mózgach. Podsumowanie: ośmiornice to fascynujące stworzenia o niezwykłej inteligencji. Ich rozproszony układ nerwowy i złożone neurony pozwalają im na przetwarzanie informacji w sposób, który jest rzadko spotykany u bezkręgowców. Mimo braku centralnego mózgu, ośmiornice wykazują zdolności poznawcze, które rywalizują z niektórymi ssakami.